Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto, a w dzisiejszym odcinku kilka słów o monetach Goddess Europa. Tak jak widzicie, mam tutaj 5 sztuk srebrnych bulionówek Goddess Europa. Mam tutaj tą wersję z bykiem, jest jeszcze wersja z niedźwiedziem. I dlaczego się dzisiaj tutaj spotykamy? Minęło równo 5 miesięcy od tego, jak te monety do mnie trafiły. Kupiłem je na próbę, aby zobaczyć po prostu, jak one wyglądają w rzeczywistości, jak to lustro na tych monetach wygląda oraz to, czy te monety będą w jakiś tam szybki sposób pokrywały się milkami. I w ostatnim czasie, przeglądając tutaj takie moje małe zbiory, które gdzieś mam pod ręką, wpadło mi tutaj bardzo w oko to, że jedna z monet posiada właśnie milka. Tutaj z tej strony wszystko jest w porządeczku, nic nie widać, żadnych uszkodzeń, żadnych milków, ale tutaj już on jest widoczny. I teraz przybliżę tą monetę do kamery i tak jak widzicie, tutaj na głowie Elżbiety pojawiło się kilka kropek. Takie kropki są także zauważalne tutaj w tym miejscu oraz tutaj na dole. Coś tutaj u góry delikatnie gdzieś tam się pojawia nad koroną, więc na jednej z monet takie milki widać. Co chodzi tutaj o drugą stronę monety, także już pomiędzy napisem 1 uncja i dziewiątkami, tutaj też delikatnie takie kropeczki się zaczynają pojawiać. Tutaj także gdzieś tą jedną kropeczkę widzę. I to jest jedna moneta. Przeglądałem tak inne monety i muszę Wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka wyglądają one w miarę dobrze, ale jak już się przyjrzymy tym monetom, to pewne Milki się pojawiają. Tak jak tutaj mamy monetę numer 2. Na pierwszy rzut oka może i jest pięknie, ale zwróćcie uwagę tutaj na literę O w napisie Europa. I postaram się, o teraz chyba to jest doskonale widoczne, pod literą O, a tutaj tym okręgiem widać kolejnego milka. Także no pokazuję Wam, jak to wygląda. Na rancie jest na razie wszystko w porządku. Tutaj druga strona, także nic wielkiego tu się nie dzieje. Także mamy już dwie monety, powiedzmy, zweryfikowane. Tutaj są jakieś oznaki milków. Pojedziemy dalej. Otworzymy sobie dzisiaj wszystkie te monety i zobaczymy. Tak jak mówię, ja kupuję czasem takie produkty, aby właśnie zobaczyć, jak one się po prostu będą zachowywać. I tutaj mamy tą trzecią już monetę. I tak, nad dwójką pojawił się milk, pod literką L na rancie i tutaj na tym lustrze dwie pierwsze kropeczki tutaj naprzeciwko portretu Elżbiety. Na rancie też jeszcze nic nie jest widoczne. I tutaj druga strona monety, wszystko jest w porządku. Także po 5 miesiącach u mnie, nie wiem kiedy dokładnie te monety zostały wyprodukowane, jaki był czas tej podróży. Czwarta moneta nad rogiem byka delikatnie widać taki malutki milk punkt. Będę tutaj to wszystko obserwował, czy one się rozwijają, czy te milki się nie rozwijają. Z kolei ta strona monety jest super. Tu jest tylko jedna ryska, ta moneta tak przyszła. No ale to jest zwykły bulion, więc nic tutaj nie, jakieś ryski zawsze się pojawią przy biciu, transporcie, wkładaniu tego później do kapsli. Zawsze gdzieś coś tam się delikatnie może wydarzyć.
I co chodzi o ostatnią monetę, tutaj ona ma koło tej kropeczki w tym miejscu uszkodzenie. Tutaj żadnego milka nie widać. I strona druga także jest w stanie bardzo dobrym. Nic tutaj się nie dzieje, delikatne gdzieś tam zabrudzenia. Więc jak na najtańszy bulion, który był na rynku wtedy, ja Wam przypomnę, monety zostały zakupione 4 września. Tych monet było kupionych 5 po kwocie 108 zł i 92 grosze za sztukę. Także jak na taki najtańszy bulion i lustro wysokiej jakości, uważam, że no trochę tych milków się pojawiło, ale jak wiemy, na srebrnych monetach jest to praktycznie standard, że prędzej czy później milk spoty się pojawią. Są różnego rodzaju techniki, technologie produkcyjne, gdzie producenci starają się ten bulion zabezpieczyć w jakiś sposób, zmieniając płyny do mycia, dodając różnego rodzaju dodatki. No zobaczymy, jak to na przestrzeni lat się rozwinie. Jak na razie najlepszym zabezpieczeniem no to jest po prostu stop metali, a nie czyste srebro. No ale z racji tego, że jest to produkt inwestycyjny, to najwyższa czystość musi być po prostu w takich monetach. Najlepiej, jeżeli jest, bo wtedy najłatwiej jest liczyć te uncje. Także widzicie, jak to wygląda po 5 miesiącach. Uważam, że tragedii nie ma. Na jakichś tam brytyjskich monetach różnych serii wyglądało to dużo, dużo gorzej, gdzie zaraz po sprzedaży lub w dniu sprzedaży już te milk spoty się pojawiały. Także to by było na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć. Możecie jeszcze napisać w komentarzach, jak wasze Goddess Europy lub niedźwiedzie się zachowują, czy też zauważyliście milki, a jeżeli możecie, to zerknijcie na swoje monety i napiszcie mi w komentarzu, czy też coś Wam się tam pojawia. Będzie to dla mnie cenna informacja. Dzięki bardzo.